Proszę Państwa, liście pożółkły, niektóre spadają już na ziemię. Mamy typową, dżdżystą pogodę jesienną i taki oto samochód BMW X7. Auto chyba doskonale się nadające właśnie na taką pogodę. SUV od BMW w najnowszej wersji z tym konkretnym grillem i oczami niczym przymrużone oczy rekina. Lampami, no wiadomo, że lampy to oczy. No tak, samochód ma takie oto felgi. Fajne, podobają mi się. Ja zawsze mam do SUV-ów problem, że ten profil jest trochę za niski, ale zaraz zobaczycie w jeździe, że jednak to niczemu nie przeszkadza i opony, i cały system wybiera dziury świetnie, także tutaj jest naprawdę doskonałe zawieszenie, no ale ja bym powiedział, że BMW z tego słynie. <sighs> Jak ten samochód wygląda z boku? Jest coś, co mi się do końca nie podoba w tej bryle, ale muszę powiedzieć, że i tak już zostało to mocno poprawione, ponieważ poprzednia wersja dla mnie, powiem trochę arogancko, ale wyglądała po prostu jak karawan. A teraz to auto zaczyna mi się podobać. Chociaż jeszcze dalej tak nie do końca. Coś dalej jest takiego nie do końca, ale już jest dużo lepiej. No i kolor. Kolor bardzo modny teraz. Szary, który moim zdaniem świetnie pasuje do tego auta. Szczególnie z tymi wszystkimi czarnymi dodatkami. Te liście też pasują świetnie do tego auta. Mamy do czynienia z wersją X7 X-Drive 40D. Oznacza to, że jest to po prostu dieselek. Zajrzyjmy do bagażnika. No, patrzcie, zadziałało. Machnąłem nogą i się otworzyło. A nie jest to wcale takie oczywiste, bo w niektórych autach zdarza się, że jakoś ta funkcja zamula. Tu mamy miejsca na w miarę porządne zakupy, ale niewiele. Dlaczego? No bo mamy siedzenia, które oczywiście możemy złożyć i które chyba tak naprawdę w większości przypadków powinno się składać, dlatego że ja nie wiem, kto tam miałby siedzieć. Patrzcie, tak to wygląda. No, tu nie widać za dużo miejsca na to, żeby można było normalnie usiąść. A ciekawe, zamknie się na machnięcie nogą z powrotem. Co, on nie zamyka się tak? Zamyka się. No i proszę, środeczek. Mogą tu podróżować na tylnych siedzeniach nawet trzy osoby, chociaż moim zdaniem jednak luksusowo to dwie. Jest miejsce na kubeczki i takie sprytne coś. No, ale miejsca jest już tutaj wystarczająco. No właśnie. Ciemne wnętrze. Czy fajnie? Nie wiem. Może być. Aha. Patrzcie.
Ojojku. Ojojku. No dobrze. I taki zabieg pozostawia trochę miejsca dla ludzi, którzy mieliby siedzieć z tyłu, gdybyśmy aż 7 osób chcieli przewozić. No dobrze, no czyli da się od biedy jeździć w 7 osób tym autem, aczkolwiek nie wiem, czy to dobry pomysł. No ale da się. No i środek. Widzę jeden błąd na wstępie. To jest nowiutka X7 i już naprawdę mogłaby, tak jak w siódemce limuzynie, mieć wrzuconą regulację siedzeń, o, gdzieś w to miejsce. Tak jest w nowej X7, a tu tak nie jest. Nie wiem, czemu tak nie jest. To bez sensu. Zwróćcie uwagę na regulację nawiewu powietrza. Tu się zamyka, otwiera. Jest bardzo fajna. Ja bardzo cenię w ogóle takie sytuacje w autach, gdzie możemy coś <clears throat> sobie ustawić, powiem, że tak niemalże manualnie. Mówiąc manualnie, mam na myśli, że nie jest to ustawienie dotykowe. Tutaj mamy parę fajnych ustawień. Jest ciekawostka, pojawiła się opcja telefon. Od razu możemy sobie ustawiać telefon. To jest dobre, w poprzednich wersjach tego nie było. Również w poprzedniej wersji były inne biegi. Teraz są te biegi takie z X7, one mi się bardzo podobają. Są małe, estetyczne, fajnie się je zmienia, są super. No i co? <clears throat> No i mamy taki tutaj ekran. A, włączę auto. Włączyło się. Miły, delikatny pomruk. Wszystko super. Ja mam wrażenie, że ten panel to w ogóle jeszcze będzie w jakiś sposób przez BMW dopracowywany. Na przykład zobaczcie na to. Kurczę, no ktoś powie, że się czepiam, bo czepiam się, ale no od tego tutaj jestem, żeby oprócz pozachwycania się trochę się poczepiać. Co to jest ta w ogóle taka trzymajka tego ekranu? To jest taki, dla mnie to wygląda jak jakiś brak pomysłu, jak ten ekran powinien się trzymać bez jakichś większych zawirowań i no właśnie, dla mnie to wygląda trochę jak brak pomysłu. W innych autach jest to trochę lepiej rozwiązane. Dużą część tutaj nawigacji mamy w panelu na dole. Proszę bardzo, zobaczcie aplikację. No, jeśli chodzi o to, jak możemy sobie ustawiać auto, to naprawdę tego wszystkiego jest od cholery. Więcej niż trzeba. A może nie więcej, może właśnie tyle trzeba. Bach, Apple CarPlay. Przechodzimy sobie i jesteśmy już w obsłudze naszego telefonu. Fajnie. Klasyczna półka, a właściwie schowek, w którym mamy wejście na USB-C.
A tutaj mamy wejście na duże USB i powiem Wam, że to jest bardzo fajne rozwiązanie, bo w wielu nowych samochodach już takiego czegoś nie ma, a wiele osób jeszcze ten kabelek posiada. I uważam, że to dobrze, że można czasami dopasować się takim kabelkiem, a czasami takim. Półka, a właściwie schowek, no klasyka. Nic tutaj nie spodziewałem się niesamowitego. No i oczywiście masywna panorama. Fajnie. Aha, to się też otwiera. Uuu. No i może padać wreszcie na nas jesienny deszczyk. Ale super. Ha, to jest świetne. A czemu to jest takie świetne? A dlatego, że wiele panoramicznych dachów nie ma szyberdachu. A to auto ma. Bardzo mi się to podoba. Kierownica. Kierownica jest jeszcze trochę od starego auta. Już w nowej siódemce jest troszkę nowsza kierownica i troszkę bardziej taka masywna, fajniejsza. Ale ta jest też niczego sobie. Mamy już jesień w pełni, szarzyznę na dworze. Zaczyna robić się coraz bardziej ślisko. Zmieniłeś opony w swoim aucie? Jak nie, to wchodź na sklepopon.com i uczyń to jak najszybciej, bo nie ma co się ślizgać na letnich oponach w jesieni i w zimie, bo możesz spowodować wypadek, zrobić sobie i innym krzywdę. A przecież tego nie chcemy. Dzisiaj zasuwamy sobie X7. Nie wiem, czy to jest największy samochód w tym segmencie, ale wydaje się takim być. X5, która jeszcze nie tak dawno temu wydawała mi się sporym autem, wydaje się małym. <laughs> Właśnie taka przede mną jedzie. Mam poczucie, jakbym prowadził autobus. Tylko że tu jest jedna niesamowita rzecz. Ten autobus po prostu prowadzi się świetnie. Lekko, dynamicznie, wybiera niesamowicie dziury. Czuję się, jakbym po prostu tutaj nie miał na drodze z nikim i z niczym problemu. Przyspiesza wystarczająco, jak na tak duże auto. Przyspieszenie jest 6,1 do setki. Uważam, że to naprawdę świetny wynik. Do tego mamy do czynienia z 3-litrowym silnikiem, 340 koni mechanicznych.
W mojej interpretacji jazdy takim autem to zupełnie wystarczająco. To nie jest samochód sportowy, ale na pewno nie jest to auto wolne i no, można tym samochodem najzwyczajniej w świecie przygazować. Ponieważ ten silnik nie jest aż taki wielki, to też zużycie paliwa nie jest aż takie wielkie. Podaje się tutaj 8,7. Ja tak nim jeżdżąc widzę, że można się powiedzmy w dyszce wyrobić. Prawdopodobnie jeżeli ktoś będzie miał duże obciążenie, a jeszcze do tego ciężką nogę, no to może być tak, że faktycznie troszeczkę to auto będzie paliło więcej niż te 10 litrów, no ale to w ogóle by mnie nie zdziwiło. Nie podróżowałem z nim z dużą ekipą, więc ciężko mi to powiedzieć, ale no, takie mam doświadczenie w ogóle z aut o tego typu silnikach i tego typu standardzie. Możemy sobie zadać pytanie, dla kogo to jest auto, bo oczywiście każdy ma prawo sobie kupić jaki samochód ma ochotę, ale ja widzę tutaj wbrew pozorom dwóch klientów i <laughs> najśmieszniejsze, że często wręcz przeciwstawnych ludzi, chociaż niekoniecznie, czasami mogą być to dokładnie te same osoby. Więc jedna osoba to jest ojciec rodziny. Mogłaby być równie dobrze i mama, chociaż nie wiem, czy to już jest szowinizm, mam nadzieję, że nie, ale przyzwyczailiśmy się, że kobiety prowadzą trochę mniejsze auta. To auto w swoim segmencie jest po prostu wielkie. Więc ojciec rodziny z jakąś taką całkiem porządną rodziną, czyli dwójka, trójka dzieci. No tutaj generalnie tak właściwie ekstremalnie mamy aż 7 miejsc, ale no kurczę, czy te 7 miejsc naprawdę to jest 7 miejsc? No nie do końca, no jednak te dwa ostatnie miejsca, wiadomo, tam po prostu nie ma miejsca na nogi, które jak wiadomo przydają się nam. Natomiast pomijając te dywagacje, 7 osób to chyba trochę za dużo na to auto, ale 5 osób myślę, że może tu podróżować bardzo luksusowo, a 4 to już w ogóle po prostu mamy do czynienia z wysoką, luksusową limuzyną. Jeżeli sobie złożymy te tylnie siedzenia, no to mamy dużą powierzchnię na bagaże, więc wszelkie rodzinne rzeczy można tam powrzucać, czy torby treningowe, czy jakieś bagaże, jeżeli się przemieszczamy po prostu poza miasto.
Jest masa miejsca, a nawet jeżeli rozłożymy te 7 foteli, to i tak jest fajny przedział na porządne zakupy. Natomiast kto <clears throat> mógłby być drugą osobą, tym drugim użytkownikiem? Ja uważam, że to jest świetne auto dla rapera. Dla rapera i takiego klasycznego składu rapowego, czyli raper, DJ, hype man, no to trzy osoby i tutaj jeszcze znajdzie się na przykład miejsce dla tour managera albo kierowcy, albo dodatkowego rapera w zespole. Więc tak naprawdę cztery osoby mogą sobie jeździć po Polsce, albo i nie tylko po Polsce, bardzo bezpiecznie, wrzucić swoje graty, nawet gdyby DJ, no chyba dzisiaj już gramofonów nikt nie wozi, albo prawie nikt, ale powiedzmy jakiś swój sprzęt w postaci miksera, mikrofonów i jakichkolwiek tam rzeczy, które zespół wozi ze sobą, a nie ma w riderze na miejscu. Wszystko to się na pewno zmieści. Wydaje mi się, że jest to super luksusowy bus do prowadzenia, no nie jakiegoś wielkiego zespołu. Zespół rockowy już raczej tutaj miałby problem podróżować takim samochodem. Jednak perkusji wszystkich instrumentów tutaj nie zapakujemy. Ale jeżeli raper chce podróżować sobie bezpiecznie i luksusowo przez Polskę, to to auto wydaje się świetne, świetne do tego. Pytanie jest takie, czy to auto spełnia wymogi szpanu? No właśnie, ja tutaj mam trochę mieszane uczucia. Jeśli mam być szczery, to poprzednia siódemka w ogóle dla mnie takich założeń nie spełniała i po prostu był to samochód, który również bardzo dobrze się prowadził, ale cholera jasna, to nie było wyjściowe auto. To nie widzę do końca tego samochodu, że stawia ktoś sobie na teledysku i przed nim rapuje. Oczywiście rapowano już przed różnymi autami, ale jeżeli mówimy o takiej klasyce szpanu, to jednak siódemka, normalna limuzyna, nie SUV, wpisuje się no znacznie lepiej. Tutaj wręcz powiedziałbym, że nie ma porównania. Dla mnie nowa siódemka jest obłędna, niektórzy mają jeszcze z tym problem, ale pewnie minie rok i przyznają mi rację. Natomiast X7, czy to jest auto do rapowania? Nie wiem. To musicie ocenić sami. Dla mnie teraz to najnowsze wydanie pół na pół ujdzie. Jednak dalej bardziej dla mnie to spełnia zewnętrznie normy auta po prostu rodzinnego. Jadąc tym samochodem przez miasto, no akurat dzisiaj jest dosyć szara pogoda, no ale przejeżdżał właśnie koło Przystanku. Czy ktoś się patrzy? Nie, nikt się nawet nie spojrzał na ten samochód. Jeżeli chcemy szpanować, to jest cała masa auto, za którymi ludzie pewnie się obejrzą dużo szybciej. Można nawet Mustanga sobie wziąć, który wcale nie jest jakiś wymagający cenowo. No ale właśnie, to chyba nie chodzi w tym samochodzie o szpanę. W tym samochodzie chodzi o luksus i poczucie bezpieczeństwa, bo bezpieczeństwo to już sprawa względna. Wiadomo, przy dużych prędkościach uderzając w samochód, na przykład nadjeżdżając z naprzeciwka, no to moim zdaniem nic nam nie pomoże, że to auto jest jakieś wielkie, to i tak dojdzie do tragedii. Natomiast jednak może przy małych zderzeniach ten samochód miałby znaczenie, jeśli chodzi o jego gabaryty. Ale kurde, jak to jest możliwe, że coś tak wielkiego tak świetnie się prowadzi? I jeszcze do tego zawieszenie jest naprawdę świetne. On bardzo dobrze wybiera dziury. Naprawdę świetnie, mimo że no, opony koła dalej nazwałbym niskoprofilowymi. Natomiast jakby to temu autu w ogóle nie przeszkadzało. Nie no, słuchajcie, te 6 sekund to jest naprawdę wystarczająco. Jest but absolutny. A, jedzie ktoś za mną? No jedzie. To jeszcze chwilkę poczekamy, zrobimy test hamowania. Ja lubię, jak widzę, że nikogo za mną nie ma, czasami sprawdzić auto właśnie w takim wydaniu, czyli sobie po prostu mocno przyhamować i zobaczyć, jak samochód sobie radzi. Dobra, okej, tu można zahamować. Słuchajcie, to jest naprawdę super. Te hamulce są takie, jak powinny być. Wiadomo, że to nie są jakieś hamulce do auta sportowego, ale są naprawdę bardzo spoko. Pamiętajmy również, że dzisiaj jest ślisko. Takie hamowanie jak teraz, wiadomo, że spowoduje poślizg, ale ten poślizg był kontrolowany, a nie taki, że nagle czuję, że to auto lata na prawo i lewo. Oczywiście należy wspomnieć, iż ja ten pojazd otrzymałem z firmy cylindersi.pl. Tam możecie sobie pożyczyć takie auto i na przykład zrobić z nim bardzo fajny weekend gdzieś poza miastem, pakując kupę bagaży. Możecie też sobie Traktować takie wypożyczenie na przykład jako jazdę testową, z którymi aktualnie no, jest coraz częściej u dealerów samochodowych. Jeszcze do niedawna to nie był jakiś wielki problem, jeżeli było się szczególnie zaufanym klientem, żeby pożyczyć sobie samochód na przykład na weekend, jeżeli chciało się kupić już takie naprawdę auto premium, czyli mówimy o samochodzie, który powiedzmy kosztuje, no nie wiem, w okolicach pół miliona. Natomiast w dzisiejszych czasach, gdy na auto czeka się po pół roku, a czasami dłużej, to mało kto wam pożyczy samochód na weekend. Zazwyczaj są to po prostu jazdy testowe, na których moim zdaniem można sobie jedynie zrobić krótki test auta, ale to jest jednak nie jest to, co sobie pojeździć nim 2-3 dni. Więc dobry pomysł. Pożyczacie sobie takie auto w cylindersach.pl, cylindersi.pl i decydujecie, czy na przykład chcecie sobie taki samochód zakupić. Bo mi się wydaje, że to może być dla bardzo wielu osób po prostu taki główny samochód w rodzinie, w domu. Oczywiście, jeżeli ma się dosyć zasobny portfel, bo takie auto najbardziej podstawowe wersje zaczynają się w granicach no niecałego pół miliona, to jest chyba 465-470 tysięcy. Natomiast jeżeli chcielibyśmy zmierzyć się z taką naprawdę bardziej wypasioną wersją i jeszcze trochę go doposażyć, no to spokojnie może się tutaj zrobić 700 tysięcy. To są tego rzędu pieniądze. Warto wspomnieć o sprzęcie nagłaśniającym. Tutaj mamy akurat Harman Kardon, który określę mianem wystarczającego. Nie będę Wam akurat dzisiaj prezentował muzyki. Brzmi tu wszystko bardzo dobrze, aczkolwiek to nie brzmi tak jak na przykład Bose w Mercedesach. Jednak w ogóle ta firma naprawdę robi świetny sprzęt samochodowy. W przypadku Harmana akurat tego To nie jest ta półka, tego nie słychać tutaj aż tak niesamowicie, te basy nie będą tak dudniły. Natomiast wydaje mi się, że naprawdę jest to i tak bardzo przyjemna, bardzo dobra jakość dźwięku. Ale jeżeli ktoś będzie chciał robić dyskotekę z auta, no to faktycznie tu może być zawiedziony. Ale wydaje mi się, że w ogóle w większości sprzętów, które są dedykowane w serwisie do samochodu, które są po prostu już dedykowane do auta, to jednak nie będziemy mieli nie wiadomo jakiej tuby basowej i nie wiadomo jakiego nagłośnienia. Takie już ekstremalne ekstrasy zazwyczaj pozostają w gestii po prostu kupującego i jego indywidualnego tuningu samochodu. Ja <clears throat> natomiast nie potrzebowałbym w takim aucie żadnego tuningu. Wystarczyłoby mi w zupełności to, co jest. Tak.